Cześć, witam się z Wami w kolejnym zdrapkowym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi. I dzisiaj przychodzę do Was z miksem o łącznej wartości dwudziestu dwóch euro. Mam tutaj jedną zdrapkę za dyszkę i kilka takich mniejszych zdrapek za dwa trzy euro. Jedną krzyżówkę, którą zrobiłam już do połowy, także za chwilę sobie ją skończymy. Tak więc zapraszam Was do oglądania, trzymajcie kciuki za wysokie wygrane i zaczynamy odcinek. No i tak jak mówiłam, krzyżówkę zaczęłam zdrapywać, ale na razie się nie zanosi na żadną wygraną. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Teraz szukam literki L i V. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Szukamy O i Z. Teraz mamy U i E i N. I N mamy tutaj w słówku bonusowym. Tutaj brakuje nam tylko A. No i tutaj mamy już pierwszą, pierwszy utworzony wyraz. Sprawdźmy sobie dwie ostatnie literki. Jest A, czyli tutaj jest wygrana w bonusie. I zobaczmy, czy coś jeszcze się tutaj utworzy. Ostatnia literka to D. D mamy tutaj i tutaj, ale nie tworzy już nam tutaj żadnych dodatkowych słów. W krzyżówce głównej mamy jeden wyraz. No i mamy ten bonus.
Także sprawdźmy sobie wygraną bonusową. Jest dyszka, super. dziesięć euro. Bardzo fajnie. I przechodzimy do kolejnych zdrapeczek. Tutaj mamy wygrywające symbole. I takich symboli szukamy. Ale niestety tutaj już się nie udało. Sprawdźmy sobie kolejną zdrapkę. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. A w grze numer dwa szukamy trzech takich samych symboli. Już mamy dwa, dwie portmonetki. Zobaczymy, czy będzie trzecia. No niestety zdrapeczka przegrana. Dwie ostatnie zdrapki. Tutaj szukamy dwóch takich samych symboli. Ale niestety tym razem się nie udało. A jeszcze jest tutaj bonus, także sprawdźmy sobie, czy coś było w bonusie. No niestety nie tym razem. Także ta zdrapeczka jest przegrana. A mam jeszcze tutaj tą małą. Tutaj mamy wygrywające liczby. siedemnaście i jeden. Jest piętnaście, trzy, trzynaście, jedenaście i szesnaście. Także niestety na razie tylko jedna zdrapka wygrała. I teraz przejdziemy sobie do tej największej. No i sprawdzamy wygrywające liczby. dwanaście, pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt siedem. No i szukamy. Tu jeszcze można znaleźć mnożnik czterdzieści razy.
I tak mamy trzydzieści pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt osiem obok. Jest pięćdziesiąt dziewięć, jest wygrana. Ale super. Fajnie, jak najdroższe zdrapki się zwracają. Ok, jedna wygrana na tej zdrapeczce póki co. pięćdziesiąt dwa obok, pięćdziesiąt sześć obok, pięćdziesiąt pięć, cztery, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt, trzynaście obok, czternaście, sześć, jest druga wygrana, sześćdziesiąt trzy, ale super, ale fajnie. Także cokolwiek by tu nie było, już, już będę na plusie, także super. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, siedemnaście. O, przepraszam, trochę mi się przesunęło, nie wiem, czy widzieliście dobrze. sześćdziesiąt cztery obok, siedem, pięćdziesiąt trzy, jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy. Dwa ostatnie rzędy. Zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj wpadnie z, z tej zdrapeczki. trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć. Ostatni rządek, trójeczka, sześćdziesiąt jeden, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt pięć, pięć i ostatnia trzydzieści dziewięć, czyli na tej zdrapce mamy dwie wygrane. Tutaj mamy pięćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt trzy. Tutaj jest sześćdziesiąt trzy. Tutaj wszystko się zgadza. Sprawdzamy sobie nasze wygrane. pięćdziesiąt dziewięć. Tu jest dyszka i pod numerkiem sześćdziesiąt trzy jest również dyszka, czyli ta zdrapeczka przynosi nam dwadzieścia euro. Do tego na krzyżóweczce też była dyszka, to daje nam razem trzydzieści euro, więc w dzisiejszym odcinku wychodzę na plus.
Także bardzo się cieszę, kochani, mam nadzieję, że Wam odcinek również się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków ze zdrapkami irlandzkimi. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego wieczorku i do następnego razu. Pa, pa!